Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj tylko trzy zdrapeczki. Mamy diamentowy milion, krzyżówkę XXL i ekstralinię, wkład 40 zł, ekstralinię numerek 11, krzyżówka czwórka i diamentowy milion 15. Nic nie nadrapywałam. Mam nadzieję, że jakoś sprawnie mi to pójdzie. Trzymajcie kciuki. Zostawiajcie łapki, suby. Zobaczymy, czy coś my tu będziemy mieli. Jest dzwon. Wiecie, fajnie by było, jakby odcinek nie był na zero. To najważniejsze. Ale co będzie, to się okaże. Wyjdzie w praniu. Diamencior. Diamencior. Okej. Dobrze. Kolejny symbol. Jest to ptak. Czy gdzieś jest ptak? Nie widzę albo nie ma. Słoneczko, słoneczko, tu jest słoneczko. A, i to na tyle. Rolki. Nie wiem, też nie widzę, ale mogę być ślepa, wiecie, rano drapię, korona. Także nawet kawa to tu nic nie da. Ok, kolejny symbol cichobiegi, ale nie widzę. Arbuz. Arbuz jest tu, tu. No, sypnęli arbuzami. Okej. Podkowa, czy gdzieś jest podkowa? Tak, tu jest podkowa i to na tyle. Słoń, widziałam słonie. Tu mamy słonia. Tu. Kolejny symbol, motyl. Motyle też są. I na dole piłka. Tu mamy piłkę. Ok. Klucz. Klucza nie widziałam. Serducho. Serducho jest tutaj. Parasol. Tu mamy parasol. Tu są parasolki. Parasole w dali. Gwiazda. Są gwiazdy. Gwiazdy są, to jeszcze by się wygrane przydały. Tęcza. Tęczy nie widzę. Popcorn.
Też nie ma. Biedronka. Nie ma, albo wiecie, nie widzę. Czapa. Czapa gdzieś tu była. Tak jest, tu jest czapa i tu krab. Kraba mamy tu jednego. Tu, tu. No, krabami posypali. Sakwa. Czy gdzieś jest sakwa? Tak, tu jest sakwa. Kości. Tu mamy kości. Tu, tu i tu. Okulary. Ok, przedostatni symbol balony. Balony mamy tutaj. Mamy linię. Pięknie. Odcinek nie będzie na zero. Bardzo mi się to podoba. Miło z ich strony. I księżyc. Księżyc nic nie dokłada, ale mamy jedną linię i co my tu mamy? 10 zł, ale jest fajnie. Zdrapka z numerem 11 jest dyszka. Miło z ich strony. Krzyżóweczka w bonusie boiler. No i lecimy może po dwie literki. Z i K w bonusie nie ma. Jak będę pomijać, no to sorry. Z i K. Trzymajcie kciuki. Z i K. Ok, kolejne dwie literki. O, F. No F to jest świetne. O i F. W bojlerze mamy O. No ciekawe, czy krzyżowa coś da. O i F. Ok. Kolejne dwie literki W i U. W bonusach nie ma, więc lipa.
W i U. Chyba tyle. H i G. No jakieś kulawe te literki. H i G. Bonus dalej nic. Niedobrze, niedobrze. H i G. Ok. Kolejne dwie literki R i M. R w bonusie. R i M. Ok, chyba tyle. L i J. L i J w bonusie jest I, L i J. L. Ok. Nic na razie nam się tu nie układa. Słabo, słabo. Kolejne dwie literki I i B. I i B. Ani jednego wyrazu, no trochę lipa. I i B. Kolejne. O, mamy bonus. Pięknie. E i X. Nie spodziewałam się, słuchajcie. Fajnie. Dwie zdrapki, już dwie wygrane. No pięknie, pięknie. Sprawdźmy boiler. B, O, I, L, R. Zgadza się. E i X. Pięknie. Podejrzewam, że będzie dycha, no ale mieć, a nie mieć, tak? Ok. I ostatnie dwie. Y i A. Układa nam się kra. Układa się aleja. No ale to są tylko dwa wyrazy. Oka.
Fala. Wszędzie po dwa. Gra. Ups. No i to chyba na tyle. Sprawdźmy sobie, co my tu mamy w tym bonusie. 20 zł. No i pięknie, kontrolne powinny być C. Mamy jedno C. Jest drugie. No i to mi się podoba. Dwie zdrapki, dwie wygrane. Na 4 dychy mamy 3. Wybaczcie mi tu zadmuchanie. Ostatnia zdrapka. Diamentowy milion. Łyczek kawy. Szukamy pliku kasy, portfela bądź dolarka. No i fajnie, bo jakby tu coś wpadło, chociaż zwrot to już będzie na plusie. No a jak nic nie wpadnie, no to będzie dycha na minusie. Mamy perłę, kawę, okulary, narty, awokado, kwiat, ananas, cytrynę, wiśnie, serce, zegar, arbuz, gwiazda, plecak, podkowa, winogrono, rower, moneta, palma, biedronka, balsam, słońce, chmury, korona i piłka. No niestety, najdroższa zdrapka się nie spisała, tak to bywa. A co? AMD. Ok, przechodzimy sobie do podsumowania, bo całkiem przyjemne, znośne, jak na lotto. 4 dychy wydane, a odzyskane 3 dychy. Także nie jest źle, dycha na minusie, no minus jest, ale lepszy taki niż wiecie całkowicie, jakby nic nie było. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapki, supy, a ja się z Wami żegnam do następnego odcineczka. Pa, pa, pa!